Siemano, witam was w odcinku 44 z serii Gothic Ciekawostki. W tym odcinku pokażę wam szybki atak w Gothic 1. Tak atakujemy właśnie normalnie, ale przez po prostu utrzymanie Ctrl i na boki, a jak klikamy na przykład, to atakuje szybciej. O, jak widać. Trochę wprawy, jak się wprawimy, to będziemy znacznie szybciej atakował, tak jakby. I możemy tak wygrać walkę. Jest większe prawdopodobieństwo wygranej. No i dobra, to by było w sumie na tyle. Musimy tylko klikać właśnie Ctrl i klikać strzałki na boki, a nie naciskać. Tak to normalnie, a tak to właśnie poprzez klikanie. No dobra. No i to by było na tyle, no to na razie.